Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, a gościem Radia Kielce jest dziś wiceminister sportu i turystyki Anna Krupka. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Prawie sto pięćdziesiąt milionów złotych trafiło do województwa świętokrzyskiego w ramach piątej już edycji programu Polski Ład. Na co zostaną przeznaczone te pieniądze?
Przede wszystkim my jako rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, rząd, w którym mam zaszczyt zasiadać, zmieniamy oblicze polskich miast, gmin, powiatów, województw poprzez rekordowe środki, które trafiają do polskich samorządów. W piątek pan premier ogłosił decyzję o przyznaniu blisko stu pięćdziesięciu milionów złotych z programu inwestycji strategicznych Polski Ład, to już jest piąta edycja, dla dwóch miejsc w województwie świętokrzyskim. sto milionów złotych popłynie do powiatu starachowickiego, blisko pięćdziesiąt milionów złotych na teren gminy Staszów. Zacznę od tej drugiej inwestycji, od tego drugiego zadania. To jest wsparcie na rozwój strefy inwestycyjnej w Grzybowie, a dokładnie rozwój infrastruktury komunikacyjnej tam się znajdującej, zarówno tej kolejowej, jak i drogowej. Będzie to świetne przygotowanie pod bardzo ważny projekt, który wspieram od lat, czyli budowę terminalu przeładunkowego, który będzie się znajdował na terenie gminy, na terenie gminy Staszów w Grzybowie. Terminal powstanie dzięki wykorzystaniu istniejących tam wąskiego toru i szerokiego toru, tej linii szerokotorowej L H S, i mam nadzieję, że będzie świetnym impulsem rozwojowym dla tych terenów. To będzie naprawdę historyczna inwestycja, która także zmieni oblicze gminy Staszów, zmieni oblicze Grzybowa i sprawi, że będzie ta gmina i te tereny, a także ziemia świętokrzyska rozwijały się bardzo dynamicznie.
Pytanie, ile lat moglibyśmy czekać? Będziemy musieli czekać na realizację tej inwestycji.
E, Oczywiście to jest inwestycja, która wymaga czasu. E, Terminal przeładunkowy. E, Będzie to zapewne jedna z ważniejszych inwestycji w naszym regionie po kompleksie laboratoryjnym Głównego Urzędu Miar, który zostanie, który jest już budowany w Kielcach. Naprawdę bardzo poważna inwestycja. Wykorzystujemy zastaną infrastrukturę, a dzięki tej inwestycji będzie Możliwe właśnie wykorzystanie takie także towarowe przez wielkich przedsiębiorców, przez wielkie firmy tego terminalu przeładunkowego, ale także przez Grupę Azoty Siarkopol, która mieści się w Grzybowie, oraz pobliską elektrownię Enea Połaniec, a także wiele ważnych firm z terenu powiatu staszowskiego i całego województwa świętokrzyskiego. Jeżeli chodzi o powiat starachowicki, to tam popłynie sto milionów złotych na budowę wiaduktu w Starachowicach Zachodnich. Wiadukt skomunikuje te tereny, a jak wiadomo drogi, także wiadukty to krwiobieg świętokrzyskiej gospodarki. Ważna inwestycja nie tylko dla mieszkańców Starachowic, ale także dla przedsiębiorców, a więc wzmocniony zostanie potencjał rozwojowy, potencjał inwestycyjny tego terenu.
W sumie w piątej edycji Polskiego Ładu do wszystkich samorządów w Polsce trafiło pięć miliardów złotych, pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt dwie inwestycje. Czy możemy odczuwać lekki niedosyt, że tylko właśnie dwie z województwa świętokrzyskiego w tym gronie się znalazły?
Nie, dlatego że to było naprawdę bardzo elitarne grono, bardzo, bardzo ograniczone grono samorządów, które, samorządów i terenów, które stały się beneficjentami tego programu, i w wielu województwach także były, także były tylko dwa projekty, które zyskiwały środki, bo znaczenie ma skala, znaczenie ma suma, mają kwoty. Tylko dzięki tak wielkim kwotom możemy przyciągać inwestorów, możemy rozwijać tereny inwestycyjne w taki sposób, aby wzmocniło to potencjał rozwojowy właśnie tych miast, gmin, powiatów.
To teraz zmienimy temat. Rząd przyjął rozwiązania dotyczące zamrożenia cen energii elektrycznej dla samorządów podmiotów wrażliwych. Czy to w skuteczny sposób ochroni nas przed kryzysem gospodarczym?
E, oczywiście ja jestem przekonana, że tak. To są kolejne działania, które podejmuje rząd, aby, aby sprawić, aby po prostu powstrzymać wzrost cen na rynku energii, a może raczej sprawić, aby ten wzrost cen nie dotknął mieszkańców, gospodarstw domowych, samorządów, ale także jednostek wrażliwych. My nie, My cały czas działamy. Nie powołujemy się jak rząd P O P S L na magiczne guziki, na to, że taki mamy klimat. Pracujemy w też trudnym czasie. Jesteśmy po kryzysie gospodarczym związanym z pandemią koronawirusa. Obecnie mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, która także wpływa na inflację. To jest tak zwana Putin inflacja, od nazwiska osoby, która w zasadzie na nią wpłynęła. A także mamy do czynienia z szantażem energetycznym Putina i w związku z tym z wzrastającymi cenami energii. I my nie siedzimy z założonymi rękami, tylko działamy. Wprowadziliśmy ceny maksymalne. Nasze propozycje to odpowiedź właśnie na tą aktualną sytuację geopolityczną. Ceny, cena maksymalna dla gospodarstw domowych będzie wynosiła sześćset dziewięćdziesiąt złotych za megawattogodzinę. Natomiast jeżeli chodzi o cenę maksymalną dla podmiotów wrażliwych, samorządów oraz mikro, makro i średnich przedsiębiorstw, to ona wyniesie siedemset osiemdziesiąt pięć złotych również za megawattogodzinę. To oznacza ograniczenie podwyżki cen nawet o siedemdziesiąt procent. Wprowadzenie na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok ceny maksymalnej obniży znacząco przyszłoroczne ceny energii. Z rozwiązania skorzysta aż dziewięćdziesiąt siedem procent wszystkich mikro oraz kilkadziesiąt tysięcy małych i średnich przedsiębiorstw. To także ważne, bo tym pakietem objęte są również instytucje wrażliwe, jednostki wrażliwe, takie jak szpitale, przychodnie, ośrodki pomocy społecznej, noclegownie, szkoły, przedszkola, żłobki, uczelnie wyższe, kościoły lub inne związki wyznaniowe, remizy Ochotniczej Straży Pożarnej, placówki całodobowej opieki nad osobami niepełnosprawnymi, rodzinne domy pomocy, placówki kulturalne, koła gospodyń wiejskich, Centrum Usług Społecznych, ale także to są chociażby placówki kultury fizycznej, w tym baseny i akwaparki.
Pani minister, to już tak na zakończenie, na ostatnią minutę ponownie zmienimy temat. Jeszcze jedna kwestia. Kielce znalazły się na szarym końcu rankingu wydatków inwestycyjnych w zestawieniu czasopisma Wspólnota. Dopiero siedemnaste miejsce wśród osiemnastu miast wojewódzkich. Czym pani zdaniem jest spowodowana tak niska pozycja stolicy województwa?
Przede wszystkim niekompetencją samorządu Miejskiego, niekompetencją na czele z prezydentem Bogdanem Wentą. Pan prezydent nie ma pomysłu na Kielce, na to, jak Kielce rozwijać, nie ma pomysłu na inwestycje, żadnych projektów rozwojowych dla Kielc. Wszyscy widzimy, jak wygląda stan dróg chociażby w Kielcach, a to przecież krwiobieg kieleckiej gospodarki. Oprócz tego, że oczywiście to jest jakość, drogi wpływają na jakość życia mieszkańców, to także na decyzje przedsiębiorców o tym, gdzie inwestować, a przedsiębiorcy wybierają te tereny najlepiej skomunikowane. Tak naprawdę oprócz projektu, które powstaje także dzięki moim staraniom, czyli budowie kampusu głównego, kampusu laboratoryjnego Głównego Urzędu Miar, to i to jest inwestycja rządowa, bardzo ważna inwestycja rządowa. To samo miasto, sam samorząd miejski, mam poczucie, nie ma żadnych planów na Kielce, a wszelkie, a bardzo wiele projektów, inwestycji i środków, które, które były Kielcom przyznawane, są wręcz przez samorząd miejski, przez pana prezydenta odrzucane. Ja przypomnę, że w lipcu zeszłego roku dzięki moim staraniom rząd przyznał blisko trzydzieści milionów złotych na rozbudowę hali Legionów w Kielcach. Prezydent Bogdan Wenta nie przyjął tych pieniędzy, odrzucił te pieniądze. To pokazuje, że tak naprawdę jest niekompetentny, nieprzygotowany do żadnych inwestycji i nie ma żadnego planu ani pomysłu na Kielce.
Musimy kończyć. Pani minister, bardzo dziękuję. Anna Krupka, wiceminister sportu i turystyki, była gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję bardzo.